Wyobraź sobie spartańskie pole treningowe tuż przed świtem. Światło nie dotknęło jeszcze gór, a jedynym dźwiękiem jest rytmiczne uderzanie sandałów o spękaną ziemię, niosące się echem przez dolinę. Wojownicy posuwają się naprzód w absolutnej ciszy, pokryci pyłem, potem i dyscypliną. W samym centrum formacji znajduje się miejsce zakazane dla zwykłych oczu, krąg, do którego wchodzą jedynie najstarsi, gdzie niepisane zasady formują mężczyzn, którzy nie należą już do siebie samych. Tam, pośród wstrzymanych oddechów i napiętych mięśni, zaczynało się coś, czego współczesny świat nigdy w pełni nie pojmie. Sparta zapamiętana została z brutalności fizycznej, lecz rzadko mówi się o cichej złożoności, która napędzała jej machinę wojenną. Młodzi uczyli się od początku, że wojna to nie tylko siła, to kontrola ciała, panowanie nad umysłem i ukierunkowanie impulsów, które gdzie indziej uznano by za słabość. Tutaj jednak pragnienie nie było zakazane. Było bronią, narzędziem, rytuałem, częścią tajnego kodeksu, który zamieniał ludzkie emocje w strategię wojskową. W tym zakazanym kręgu wojownicy trenowali nie tylko włócznią, trenowali własnym ciałem, spojrzeniem, bliskością. Fizyczne napięcie było kształtowane, oczyszczane i kierowane niczym wewnętrzny ogień. To, co działo się tam, nigdy nie zostało opisane przez tradycyjnych historyków. I być może dlatego przetrwało jedynie w szeptach, urwanych relacjach i wspomnieniach, których nikt nie miał odwagi wypowiedzieć publicznie. To, co za chwilę usłyszysz, nie jest mitem ani współczesną przesadą. To część tradycji, którą Sparta utrzymywała w sekrecie nie z powodu wstydu, lecz dlatego, że wiedziała. Prawdziwa siła rodzi się z tego, czego wróg nie widzi, nie rozumie i nie potrafi przeciwko tobie użyć. Prawda o tych rytuałach zaczyna się teraz. Aby zrozumieć, dlaczego te rytuały istniały, trzeba najpierw pojąć, kim był młody Spartan. Chłopcem odebranym rodzinie w wieku 7 lat, szkolonym w zimnie, głodzie, upokorzeniu i nieustannej kontroli. Agoga nie tworzyła jedynie wojowników, niszczyła chłopca, by zbudować mężczyznę, a w tym procesie wielu niosło w sobie głęboką pustkę. Brak czułości, brak rodzinnego dotyku, brak jakiegokolwiek przejawu troski. Emocjonalna potrzeba, która dla innych ludów byłaby oznaką słabości, w Sparcie była przekształcana w coś większego, zbiorowe przetrwanie. Ci młodzi dorastali bez prawa do odczuwania, bez możliwości okazania strachu, bez zgody na wyrażanie pragnienia. Każda stłumiona emocja kumulowała się w nich jak uwięzione zwierzę, niespokojne, dzikie, pulsujące. I wbrew temu, co wielu sądzi, Sparta nie próbowała zgasić tego wewnętrznego ognia. Ona go kształtowała. Zamieniała to, co gdzie indziej uznano by za instynkt niekontrolowany, absolutną dyscyplinę, Dla wielu wojowników była to jedyna droga, by przetrwać emocjonalne brzemię agogi. Dlatego właśnie te ukryte rytuały, tak często później wypaczane przez plotki, pełniły rolę cichych zaworów bezpieczeństwa. Dawały młodym poczucie więzi, przynależności i kontroli nad napięciem, czegoś, na co poza murami nie mieli prawa. W pewnym sensie mówiły ciału: nie jesteś sam, a umysłowi: należysz do czegoś większego niż twój ból. Ta złożona mieszanka pozbawienia, dyscypliny i pragnienia stworzyła nie tylko silnych wojowników, ale mężczyzn zdolnych zamienić ludzkie impulsy w żelazną precyzję. I w tym kontekście każdy rytuał miał sens. Nie jako skandal, lecz jako przetrwanie. Aby zrozumieć zasięg tych rytuałów, trzeba spojrzeć na Spartę nie jak na zwykłą armię, lecz jak na projekt społeczny zaprojektowany po to, by stworzyć najgroźniejszą siłę militarną świata antycznego. Nic w Sparcie nie było przypadkowe. Każda zasada, każde milczenie, każdy ryt był środkiem do uformowania mężczyzn, którzy nie mogli zawieść. W przeciwieństwie do innych polis, gdzie indywidualizm był wartością, Sparta niszczyła ja, by wywyższyć my. Obejmowało to całkowitą kontrolę nad ciałem, zarówno fizyczną, jak i emocjonalną. Elita spartańska wiedziała, że ludzkie pragnienie jest siłą trudną do ujarzmienia. Może rozpraszać, osłabiać, dzielić, ale może też jednoczyć, wzmacniać i pogłębiać więzi. Prawodawcy Sparty rozumieli coś, co wiele imperiów odkryło dopiero później. Żołnierz walczący jedynie z obowiązku może zawahać się. Żołnierz walczący w imię więzi, emocjonalnych, fizycznych, duchowych, nie cofa się. Idzie naprzód do samego końca. Tak właśnie Sparta zamieniła pragnienie w dyscyplinę. Zamiast je tłumić, kierowała nim. Zamiast karać za impulsy, wykorzystywała je, by wzmocnić spójność oddziału. Intensywna bliskość wojowników rodziła absolutne zaufanie. Wojownik musiał wiedzieć, że człowiek obok niego nigdy nie zawaha się, nigdy nie ucieknie, nigdy nie pozwoli mu upaść. Dlatego Sparta pielęgnowała więzi wykraczające poza zwykłe koleżeństwo. Uczono ich emocjonalnej zależności od grupy, połączenia szacunku, napięcia, lojalności i fizycznej energii zamienionej w strategię. Wojna dla Sparty była mniej walką na broń, a bardziej walką na psychikę. Aby zwyciężać, potrzeba było mężczyzn, którzy nie tylko wykonywali rozkazy, lecz czuli się ze sobą połączeni wewnętrznym ogniem, którego wróg nigdy nie pojmie. A Spartanie wiedzieli, wróg najbardziej boi się tego, czego nie potrafi wyjaśnić. Z tego właśnie zrozumienia narodziły się ukryte rytuały utrzymujące najdyscyplinowaniejszą armię świata starożytnego. Scena zawsze zaczynała się podobnie. Grupa młodych wojowników wciśnięta do drewnianej chaty, oświetlonej jedynie lampą zwisającą z sufitu. Na zewnątrz wiatr przeciągał dolinę długimi gwizdami, sprawiając, że ściany drżały, ale w środku powietrze było gęste, gorące, przesycone wstrzymanymi oddechami. Nikt się nie odzywał. Spartańska cisza nie była zasadą, była rytuałem. Najstarszy z nich, naznaczony bliznami i latami bitew, chodził powoli wokół kręgu młodych. Jego kroki były ciężkie, celowe, miarowe. Patrzył na każdego, jakby widział coś więcej niż ciało. Napięcie ramion, rytm oddechu, strach ukryty pod powiekami. Agoga uczyła tłumić emocje. Rytuał uczył ich z nich korzystać. Kiedy zatrzymywał się przed jednym z młodych, cała sala wstrzymywała powietrze. Wybrany musiał patrzeć prosto, bez mrugnięcia. Ta bliskość nie była przypadkiem, była testem, cichym oddaniem swojej kruchości i swojej siły. Dotykając jego ramienia, starszy wojownik pochylał głowę, dając znak zgody. W ten sposób tłumione pragnienie zamieniało się w wspólną dyscyplinę, w energię skierowaną ku spójności grupy. Nie wypowiadano żadnych słów. Wszystko działo się w napięciu między ciałem a spojrzeniem. Spartanie wierzyli, że ciało zdradza to, co umysł próbuje ukryć. A w tamtym dusznym pomieszczeniu każdy mięsień mówił. Gdy noc posuwała się naprzód, krąg się zacieśniał, cienie wydłużały, a temperatura rosła. Rytuał, który dla obcych byłby zagadką, dla nich był połączeniem szacunku, napięcia i fizycznego oddania, które zespalało więź nie do złamania. Gdy wychodzili stamtąd, nie byli już zwykłymi towarzyszami broni. Byli częścią jednego impulsu, jednego ognia, który czynił ich nierozdzielnymi na polu walki. Wojna zaczynała się tam, długo przed podniesieniem pierwszej włóczni. Za bohaterską fasadą Sparta ukrywała cichą maszynę. System psychologiczny zamieniający ludzkie impulsy w broń równie potężną jak stal. Pragnienie nie było tłumione, było kontrolowane. Rządzący wiedzieli, że uczucia zakazane rosną w sile, a uczucia ukierunkowane nabierają celu. Tak powstało środowisko, w którym napięcie, bliskość i oczekiwanie stawały się częścią inżynierii militarnej. Pierwszą przekładnią tej machiny było emocjonalne pozbawienie. Lata bez rodzinnego ciepła, bez czułości, bez jakiegokolwiek przejawu troski tworzyły młodych, głodnych więzi. System oferował im ją, lecz tylko w ramach struktury militarnej, tylko w warunkach absolutnego posłuszeństwa. Była to więź kontrolowana, kondycjonowana, nadzorowana. Drugą przekładnią było wzmacnianie więzi fizycznej. Młodzi trenowali nago, walczyli nago, spali na tej samej twardej ziemi. Stała bliskość rodziła nieuniknione napięcie. Sparta nie tłumiła tej energii, ona ją przekształcała w lojalność. Wojownik uczył się ufać ciału obok tak, jak ufa własnemu. Ta więź, tworzona w codziennym tarciu bólu, potu i powstrzymanego pragnienia była mocniejsza niż jakakolwiek przysięga. Trzecią przekładnią była kontrola rytualna. Sekretne spotkania prowadzone przez starszych nie pozwalały na nadmiar, jedynie na ukierunkowanie. Celem nie była przyjemność, lecz dominacja emocjonalna. Każdy gest miał swoje zadanie: złamać indywidualny opór, wzmocnić zbiorowe posłuszeństwo, utrwalić poczucie, że wojownik istnieje w pełni jedynie w kręgu swoich braci. Rezultat był druzgocący. Mężczyźni, których umysł, ciało i impulsy były splecione tak ciasno, że żaden wróg nie potrafił tego zrozumieć, a tym bardziej złamać. Sparta odkryła, że pragnienie, gdy zostanie zdyscyplinowane, staje się najsilniejszym klejem między żołnierzami. Ta jedność przerażała wrogów. Moment przełomu nadchodził pewnej wybranej nocy. Zawsze tej samej w cyklu, zawsze oczekiwanej, nigdy ogłaszanej. Młodych budzono przed świtem i w milczeniu prowadzono na ukrytą polanę między skałami, gdzie księżyc wciąż wisiał nad krajobrazem. Blade światło padało na napięte ciała, a chłód świtu powodował dreszcze. Tam rytuał wchodził na inny poziom. Nie było widocznych nadzorców, nie było straży, tylko oni i to, co mieli zmierzyć w sobie. Najstarszy z wojowników zaczynał proces bez podnoszenia głosu. Podchodził do każdego po kolei, patrząc w oczy i szukając chwili, w której strach i pragnienie spotykają się. To była granica, moment przełomu, niewidzialne miejsce między kontrolą a załamaniem. Dotykając młodego palcami w pierś, zmuszał go do zmierzenia się z tym, czego Sparta uczyła ignorować. Własną kruchością. Wielu drżało. Nie z zimna, ale z rozpoznania, że cała brutalność agogi przygotowała ich ciało, lecz nie duszę. I tam przed swoimi braćmi młody rozumiał, że pragnienie, które niósł, tłumione, formowane, ukierunkowane, miało stać się próbą oddania grupie, nieprzyjemnością, podporządkowaniem. Rytuał osiągał szczyt, gdy starszy zbliżał twarz do młodego i wypowiadał jedno zdanie. Krótkie, pradawne, niezachowane w żadnych źródłach. Ci, którzy je słyszeli, mówili, że nie była to groźba. Było to wezwanie, nie rozkaz, lecz oddanie. W tej chwili młody rozumiał. Jego siła nie polega na zaprzeczaniu impulsom, lecz na panowaniu nad nimi tak, by nie stały się jego panami. Niektórzy płakali po cichu, inni zaciskali pięści, walcząc z burzą w środku. Ale wszyscy wychodzili z tej nocy odmienieni, bo to tam przestawali być uczniami agogi, a stawali się częścią nierozerwalnej braterskiej spójni. Gdy młody przechodził przez moment przełamania, Sparta zyskiwała nie tylko żołnierza, zyskiwała ogniwo, fragment łańcucha, który łączył pokolenia. Wojownicy uformowani w rytuałach mieli lojalność wykraczającą daleko poza zwykłe wojskowe braterstwo. Walczyli nie tylko za Spartę, lecz za człowieka obok, za więź wykuwaną w milczących nocach, za napięcie, którego nikt z zewnątrz nie mógł pojąć.
To właśnie budowało legendarną spartańską falangę. Wrogowie mówili, że niemożliwe było przerwać ich szeregi. Nie dlatego, że ich tarcze były niezniszczalne, ale dlatego, że umysł, który je trzymał, nigdy nie był samotny. Podtrzymywała go więź emocjonalna, zakorzeniona głęboko, niewytłumaczalna dla obcych. Upływały wieki, a inne polis próbowały kopiować tę dyscyplinę. I każda ponosiła porażkę. Bo spartańska siła nie polegała wyłącznie na rygorystycznym szkoleniu, lecz na psychologii pod nim ukrytej. Pragnienie zmienione w koncentrację, słabość przemieniona w jedność, napięcie przemienione w oddanie. Rytuały te, nigdy oficjalnie uznane, były mostem między bólem a siłą, między tym, czego chciało ciało, a czego wymagało państwo. Nawet po upadku Sparty echa tych więzi nie zniknęły. Historycy odnaleźli wzmianki, dyskretne komentarze, zakodowane aluzje w późniejszych tekstach, fragmenty, które sugerują, lecz nie tłumaczą. Bo tego, co naprawdę zbudowało potęgę Sparty, nie można w pełni zrozumieć, jeśli nie przeszło się przez te mury, ani nie poczuło ciężaru samotności przekształconej w broń. I dlatego sekret przetrwał, niezniszczony, lecz ukryty pod dyscypliną ludu, który uczynił z ciała mury, a z pragnienia strategię. Ta historia ukazuje rzadko omawianą stronę Sparty. Nie tę z uniesionymi włóczniami, lecz tę z wewnętrznymi mechanizmami, które czyniły jej wojowników tak przerażającymi. Sekret tkwił nie tylko w sile fizycznej czy brutalnym treningu, lecz w zdolności przekształcania ludzkich impulsów w broń. Sparta zrozumiała, że pragnienie, gdy ujarzmione, może stać się siłą równie potężną jak stal. I dlatego to, co inni nazwaliby słabością, dla niej było fundamentem strategii. Przyglądając się tym ukrytym rytuałom, widzimy, że prawdziwa bitwa nie toczyła się tylko przeciwko zewnętrznemu wrogowi, lecz wewnątrz człowieka. W tej wąskiej przestrzeni między strachem a napięciem, między impulsem a kontrolą, Sparta budowała więzi nie do złamania. Więzi, które dezorientowały wrogów, wzmacniały szeregi i podtrzymywały wojowników gnębionych samotnością agogi. Milczenie wokół tych rytuałów przetrwało, bo Sparta wiedziała, że prawdziwa siła rodzi się z tego, co niewidoczne, tego, co odczuwane, lecz niewypowiedziane, tego, co praktykowane, lecz niezapisane. I być może dlatego jej dziedzictwo wciąż fascynuje, wciąż niepokoi, wciąż zmusza świat do pytania, jak tak mały lud mógł stać się tak niezwyciężony. Pozostaje jedno pytanie, takie, które nie szuka szybkiej odpowiedzi, lecz głębokiego zrozumienia. Co by się stało, gdybyśmy pojęli, że najważniejsze wojny nie toczą się bronią, lecz tym, co nosimy w środku?